Pomyślcie sobie o problemie, który Was gdzieś po prostu męczy. Będziemy sobie wybierać karty. Co zostawiamy za sobą? Przede wszystkim. Co idzie za nami i co się stabilizuje. To jest bardzo fajny rozkład. Pomyślcie sobie o sprawie. Teraz połóżmy sobie, co zostawiamy za sobą. Mamy trzy karty i trzy piękne kamienie. Duży kwarc różowy, mniejszy i piękny celestian, anielski kamień tutaj. Tutaj w drugiej kamerce nie widać. O, już tutaj będzie widać. I teraz skupcie się bardzo mocno w głębokim swoim sercu. Możecie słuchać chrapanie dzisiaj mego psa. <laughs> Co zostawiacie za sobą w tej sprawie, w tej relacji? <clears throat> Poczujcie, co do Was karty mówią. Jeżeli wybrałeś tą pierwszą kartę, no proszę, piękna runa Ansuz. Zobaczcie. Piękna energia. Tutaj czasami chcemy coś powiedzieć. Jakaś prawda chce przejść przez nas. Czy intuicja. Tutaj przychodzi taka jasność po chaosie. Nie musimy czasami jakby szukać odpowiedzi, ona jest jakby w nas. I tutaj co zostawiamy? Zostawiamy milczenie właśnie z lęku. Kończymy jakieś tłumienie prawdy, żeby był spokój, a zaczynamy mówić z miejsca mocy, z czegoś, co jest dla nas bardzo ważne. Nasze słowa mają bardzo duże znaczenie. Mówimy prawdę, jeżeli chodzi o to. Zostawiamy niemoc. Jeżeli mamy, co zostawiamy? Jeżeli wybraliśmy kartę numer 2, czyli środkową, mały kwarc. Zobaczcie. Całkowicie zostawiamy.
Całkowicie zostawiamy tą relację i zaczynamy od początku. To jest dla nas bardzo ważne. Ta energia daje taką zaczęcie od początku, ale też zostawiamy taką iluzję kontroli. Zostawiamy taką potrzebę wiedzenia dokładnie jak, kiedy i dlaczego. Nie wszystko musi być tak jakby zaplanowane, żeby było dobre. I jakiś dawny scenariusz życia czy danej sprawy, to co się miało wydarzyć według starych na przykład umów duszy, to się wydarzyło, domyka się. Więc zostawiamy, nie bierzemy czyjejś energii, cudzych oczekiwań, przede wszystkim historii, jeżeli chodzi o jakieś stare tożsamości, przede wszystkim tutaj. I tutaj bardzo ważne jest rozwiązanie jakichś węzłów. Ta runa bardzo mocno rozwiązuje węzłów. Coś nowego przychodzi, chociaż jeszcze nie jest nazwane. I w runie trzeciej, proszę, mam piękną runę Naudis. Jeżeli wybrałeś tą runę, to jest bardzo ważna runa dla ciebie. To jest taka runa właśnie prawdziwa. Pewne rzeczy wymagają pewnych spraw, przede wszystkim tutaj, kiedy zostawiamy takie życie właśnie w napięciu, w przymusie. Jeżeli chodzi o to, zostawiamy tryb muszę. Zostawiamy tryb w tej sprawie wytrzymam. Przymus już tutaj nie jest naszą drogą w żaden sposób. Ale też zostawiamy brak. Ta runa uczy nas siły, mocy, dobrego rozwiązania. Zostawiamy ściskanie zamiast oddychania. I nie musimy wcale niczego udowadniać, absolutnie tutaj. Czegoś, co jest tutaj trudne. Nie musimy też się samo karać. Teraz zobaczmy na tą sprawę. Przejdźmy do następnego tutaj rozkładu, jeżeli chodzi o to, co idzie z nami dalej, jeżeli chodzi o tą sprawę. Co idzie dalej? Już patrzymy. Pomieszamy sobie runy. I co będzie szło dalej w tej sprawie?
Mamy runę 1, 2, 3. Mamy piękny celestian, kwarc różowy i kryształ górski. Teraz zastanówcie się, która karta z Wami rezonuje. I teraz mamy cudowny celestian. Przypominam Wam o promocji na nowy rok, jakie główne karty. Zapraszam serdecznie. No proszę. Mamy runę Kenaz. Otwarcie, działanie, piękna energia. Przede wszystkim tutaj taka pochodnia, która pali się właśnie w ciemności i nie jest to taki nagły fajerwerk. Wchodzi w nasze życie jasność, zrozumienie, rozumiem. Bez bólu, bez takiej presji, taki ogień twórczy, taka wewnętrzna pasja przede wszystkim. I zaczynamy, zamiast się wypalać, zaczynamy na nowo płonąć, otwierać nowe obszary. To jest takie zdrowe utrzymanie energii, które można regulować. I to światło wraca poprzez właśnie świadomość, nie przez walkę. I nasza wewnętrzna moc, też intuicja prowadzi nas. Jeżeli wybrałeś kartę środkową, zobaczmy tutaj, no proszę, jest Issa, czyli taki lód wewnętrzny, zamrożenie, po prostu. Co idzie dalej? Zatrzymujemy coś bez poczucia winy. Zostawiamy to, co nas osłabia. Zamrażamy, konserwujemy naszą energię, nawet w tej relacji. Nie inwestujemy dalej emocji. Nie wchodzimy w rozmowy, które nas drenują. Nie dajemy odpowiedzi od razu. Chronimy własne pole, własną przestrzeń, własną energię. To jest przepiękne. Mamy taką klarowność przez dystans. To daje nam przejrzystość. To daje nam takie zobaczenie wszystkich sytuacji bez jakiegoś takiego emocjonalnego rozedrgania. Uspokajamy się. Nie wszystko musimy poruszać, żeby się uzdrowić. Czasami warto zostawić pewną sytuację, przemilczeć, zostawić, pozwolić sobie na spokój, na pauzę. Taka cisza i taki oddech jest ochroną. Nie zawsze musimy mówić. To nie jest taka stagnacja też na zawsze, tylko to jest taka zima, po której przychodzi ruch. Jeżeli wybrałeś kartę numer 3, no proszę. Mamy piękne słońce.
Mamy piękne Sowillo. Co będzie dalej? Przede wszystkim światło, które nas w żaden sposób nie oślepia, tylko prowadzi. Wracamy do naszej równowagi, do mocy osobistej. Nasza energia wraca do całości. Mamy zgodę na bycie sobą, mamy jasność drogi. Wiemy, co jest tak, a co nie jest tak. W tym sensie, bez kosztu, bez wypalenia. Przede wszystkim to światło jest bardzo takie bezpieczne. Jesteśmy w zgodzie z własną po prostu tutaj mocą. Piękna energia. To teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, co nas stabilizuje w danej właśnie tej sprawie. Jeżeli chodzi o to, co jest po prostu tutaj ważne. Zostawiliśmy za sobą, poszliśmy dalej. I teraz zobaczmy sobie, co nas po prostu tutaj, co będzie się stabilizowało, co będzie bardzo ważne. Przede wszystkim tutaj, co będzie bardzo ważne. A potem będę Wam dawała kartę. Dobrze, więc zobaczmy dalej tą sprawę. Już pomieszam runy. Co się będzie stabilizowało. Mamy trzy piękne runy. Pomyślcie sobie, która runa do Was mówi bardzo mocno. Mamy piękny Celestian. Mamy piękny kryształ górski i kwarc różowy. I teraz poczujcie. Zacznijmy od końca. Jeżeli wybrałeś tutaj trzecią, czyli kwarc różowy, mamy, zobaczcie, obfitość. Jakie przekazy przychodzą przez tą obfitość? Poczujmy, co tutaj jest. Mamy niesamowitą wartość. Tutaj nic nie ucieka, wszystko płynie w takiej energii obfitości. Nie tylko finanse, ale też takie poczucie właśnie bezpieczeństwa.
Nasza wartość osobista, taki szacunek. Tutaj otwierają się takie poziomy właśnie, że mamy prawo, mamy obfitość, mamy możliwości. Przede wszystkim mamy wartość, to jest bardzo ważne. Stabilizuje się nasza też relacja, my, nasze zasoby, wszystko to, co jest ważne. Można dużo mówić, cały dzień można mówić na temat runy Fehu. Tutaj nie ratujemy, nie inwestujemy swojej też energii. Nie oddajemy energii z lęku. To wszystko wraca do nas. Płynie uczciwie. Zobaczmy sobie teraz, jeżeli wybrałeś drugą, ja Wam przypominam, że mamy promocję, jakie mamy główne karty na nowy rok. Zapraszam serdecznie. Liczba miejsc limitowana. Tutaj przepracowujemy pewne rzeczy. Coś, co jest dla nas ważne. Przede wszystkim mamy też troszeczkę tajemnicy losu, czegoś, co jest bardzo ważne przede wszystkim. Coś, gdzie nie mamy kontroli. Przede wszystkim tego odsłaniamy to, co jest ukryte. Nie ma sekretów. Zmieniamy przede wszystkim tor losu. Ale też tutaj to jest taki przysłowiowy rzut kością. Coś, czego nie da się po prostu do końca zaplanować. To też jest kobieca intuicja. Ona się bardzo mocno stabilizuje i mądrość. Podświadomość bardzo dużo do nas mówi. To jest bardzo ważne. Sny. Praca intuicyjna, runiczna, symboliczna. Nasze sny, znaki przeczucia. To jest bardzo ważne. Nie wszystko musi być tutaj wiadome od razu. I prawda, pamiętajmy, że ona się kryje w naszym wnętrzu, w naszej duszy. Tutaj ufamy swojej intuicji, swojej mądrości przede wszystkim. Jeżeli wybrałeś kartę numer 3, ten piękny Celestian, co my tutaj mamy? Ojej, zobaczcie. Całkowita transformacja. Całkowity reset. Tutaj oczyszczenie. To tak jak grad który płynie. Właśnie u nas teraz śnieg pada jeszcze bardziej. Tutaj zatrzymuje się tylko to, co jest prawdziwe, stabilizuje się i uwalnia energię z takich zamrożonych struktur. Tam, gdzie są takie, wydawałoby nam się, trudne sprawy.
Ta runa też stabilizuje, ale też rozbija fałszywe czy osoby, czy fałszywe stabilności. To, co tak jakby wyglądało w miarę, niestety rozsypuje się. Takie przysłowiowe domki na piasku. To, co się opiera na przetrwaniu, tłumi prawdę, blokuje twój rozwój. Czasami trzeba niestety tutaj ustabilizować rzeczy, więc tutaj te pewne rzeczy, one będą odpadały, tak jak takie strupy, będą pękały. Dlatego nie trzymajmy się tego, co starego, tylko zawsze idźmy w nowe. Runa też Hagala, ona stabilizuje, ale naciska taki przycisk reset. Może to się dzieje bardzo gwałtownie, że wszystko się rozpada, ale ona chroni nas w pewien sposób. Jesteśmy wdzięczni za to. Odcina to, co nas zatrzymuje. Robi miejsce na to, co jest autentyczne. Można cały dzień mówić na temat runy Hagala, tak jak o każdej runie. Dobrze, teraz będę Wam dawała karty. I przypominam Wam, kochani, o konkursie. Każda osoba, która korzysta z moich usług, bierze udział w konkursie. Będzie do wygrania piękna bransoletka. Będzie w poniedziałek losowanie. O, ale sypie śnieg, moi drodzy. Cudownie, wspaniale. Ta herbata zimowa przepiękna, wspaniała jest. Powiem Wam dalej, że mamy też promocję na rozkład na nowy rok, jakie główne karty i wydarzenia będą w Twoim nowym roku. Jest to liczba miejsc limitowana, więc zapraszam serdecznie do kontaktu. A kogo mamy? Kto dostanie runkę w prezencie? Pisze serduszko. Zobaczmy sobie. Jestem jeszcze tylko przez chwilę, bo już długo, długo mówię. Ile mamy już transmisji? Ojej, pół godziny. To już jest długo. Już kończymy. Dobrze. Kto chce kartę, pisze serduszko. Izabela Szafelkę. Proszę, dla Ciebie ta runa Hagala, transformacji. Zaczynasz od nowa. Anna Józefiach. Obfitość, rozwiązanie dobre spraw, wsparcia, czegoś, co jest ważne. Roxana Lange, lekcja życiowa. Puść to, co Ciebie trzyma. Wioletka Wycisk. Wioletka, dla Ciebie spokój, bezpieczeństwo, miłość. Kogo tutaj mamy? Kasia Mackowska, dla Ciebie Kasieńka. Piękna karta spokoju po jakimś trudnych wydarzeniach czy rzeczach. Marzenka Marzena, już patrzymy, runa Tiwaz, idziesz do przodu w dobrej właśnie energii. Moi drodzy, dzisiaj się troszeczkę nagadałam. Zapraszam Was na transmisję. Być może będzie jutro.
A tak jak mówię, zapraszam Was do kontaktu. Dziękuję Wam za cierpliwość. Dziękuję Wam za wszystkie cudowne wiadomości. Dzisiaj dostałam bardzo dużo wiadomości, bardzo dużo życzeń dla mojego kochanego cesarza. Niestety teraz śpi po spacerku. Na szczęście jest grzeczny dzisiaj. Wczoraj był cudowny, też próbował skoczyć i zabierać mi karty, ale to on tak zawsze jest przed pełnią. Jestem ciekawa, czy wasze też maleństwa też tak się zachowują, czy macie kotki, czy pieski, czy inne rzeczy, czy inne piękne zwierzęta, więc zapraszam Was. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i życzę Wam spokojnego, cudownego dnia. Korzystajcie z tej pełni. Korzystajcie bardzo mocno z pełni. Pozdrawiam. Już.